Siemanko, dzisiaj sobie zmienimy w Toyocie Yaris dwójce łożysko z tyłu. W zasadzie to nie jest to tak tylko łożysko, bo zespół można powiedzieć części. Mamy tu piastę, łożysko i czytnik A B S u. Zachęcam Was do subskrypcji kanału, oceny filmu i bierzemy się za robotę. Na początek oczywiście musimy sobie podnieść samochód i sprawdzić, które to łożysko, kręcąc kołem. Słychać ewidentnie, że to te koło. Oczywiście możemy jeszcze w tym samochodzie, jak się pali, bo się nam pali A B S, podłączyć sobie komputerek, jakbyśmy mieli wątpliwości, i on nam by zapewne pokazał, które łożysko z tyłu jest wywalone, gdyż przeważnie tak się dzieje w tych samochodach, że jak łożysko się wywala, to też się pali A B S. Jak już mamy ściągnięte koło, to zacznę sobie od tego, że wyczyszczę tutaj piastę z rdzy, żeby nie było problemu ze zdjęciem bębna. I oczyścimy sobie tą kosteczkę od A B S u, żeby nie uszkodzić kostki, bo jest cała w błocie. Nie będę się tym szarpał. Jak się oczyści, to ładnie zejdzie. Żeby zdjąć tą kostkę, musimy popodważać tutaj te zaczepy, bo dopiero pod tą obudową plastikową jest możliwość odpięcia tej kostki. I naciskamy sobie tutaj od dołu na zatrzask i zdejmujemy kosteczkę. Bęben możemy spróbować zdjąć na dwa sposoby. Albo uderzamy młotkiem w bęben, albo tu mamy takie, takie otwory gwintowane. Czasami niestety są zardzewiałe, no ale wtedy możemy użyć gwintowniczka. Tamta otwór coś nie, coś nie tak. A nie, też się wkręci.
W piaście mamy takie otworki. Tam w otworkach, jak widać, jest śruba. Wkładamy sobie klucz, trafiamy na śrubę i odkręcamy. Śruby mamy odkręcone, ale nie chce nam łożysko wychodzić. Jeszcze siedzi w tarczy kotwicznej. Też nie chce się ruszyć. Ale to już od tyłu można tu walnąć. No i nam łożysko wypadło. Na pewno warto te otworki sobie poczyścić i od tego właśnie zaczniemy. Jak sobie te otwory wyczyściliśmy, to można sobie przesmarować jakimś smarem, żeby tak nie korodowało. Jeszcze delikatnie dam tutaj rant łożyska. No i wsadzamy. Siedzi. W komplecie z łożyskiem zawsze dają nowe śruby, więc sobie je wkręcamy.
Jak już ściągnęliśmy sobie bęben, warto sprawdzić, czy cylinderek tam chodzi, zajrzeć tam pod gumkę, czy płyn nie leci i taką kontrolę wzrokową przeprowadzić ogólnie elementów hamulcy. Jeśli jest w porządku, zakładamy bębenek. Została nam tylko kosteczka i założyć koło. Będę się już żegnał. Na dzisiaj to wszystko. Cześć.